No szkoda, idę, no. Zobaczymy. Szkoda, że nie mam sprzętu i że mam wózek, bo to... Jeżeli naprawdę coś się stanie, a są tu ludzie, którzy naprawdę będą to prowoka- prowokować, bo będzie prowokacja na stówę. Gaja! Gaja, hopaj tu. Sorry. No właśnie. A wózek troszeczkę się kulawo prowadzi. Eee, chociaż może tak nawet. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie mam własne sprawy. Idę za własnym biznesem. Ale prowokacja... No... O, prowokacja, słowo prowokacja, ojej. Coś się stanie. Nudzi im się już po prostu. No zobaczymy. Na zdrowie, Gaja. Może wam pokażę, gdzie będę łaził. Szkoda, bo muszę zrobić takie coś. O, pyk. Hopla. Albo coś takiego. No. O, jaki fajny, tak? Hart młody. Młody hart. Ciekawe, czy duchem. Teraz kręcam w uliczkę, gdzie codziennie chodzę. O, zamknięte. Wszyscy się pochowali. No to ciężko na razie. No to zobaczymy. Santa Claus is coming to town. Tak, ja? Tranquille, monsieur, c'est très très gentil. Gaja, ale. O, swój kolega. I teraz Nicea tak naprawdę nie odczuje tego. Ludzie siedzą w restauracjach, piją, jedzą. Nikt naprawdę tak, myślę, że nie stara się zastanowić nad tym, co naprawdę się dzieje, dzieje dzisiaj. No zobaczymy. Mam nadzieję, że dużo osób nie zostanie rannych, bo na pewno zostaną, bo była cała ekipa, e, która prowadzi, no... <clears throat> Widziałem ich, jest krótki filmik. No zobaczymy. Jak na razie tu w centrum miasta nic się nie dzieje. Życie, weekend, tylko zaskakująco mało ludzi.
Pralnia? Hmm. Jedna z moich ulubionych. Tylko z właścicielką mam troszeczkę zatarg. Kradłem prąd. Hm. No ale lepiej, żeby to było o, coś takiego, albo no, lepszy sprzęt, ale to przyjdzie z czasem. To wszystko przyjdzie z czasem, zobaczymy. Na razie troszeczkę jest to męczące. To wiadomo, że... Ała. Salut. Bonjour. Super. Every day good. I'm sorry, you have maybe one second.